Było słychać? <laughs> Fajne te sandały, ale słuchajcie, wydają takie dziwne dźwięki. Podobne, może nie będę mówić, do czego podobne, <laughs> ale dziewczyny wiecie, masakra. Idziemy dzisiaj na ogród do Auchan. Ach, na żywy kwiat. Taki wiecie, do ogrodu, nie? Czerwony mnie tak dzisiaj pod rękę. Wzięłam sobie mały koszyk, bo może coś zakupię. Chociaż nie mam planów, ale zobaczymy. A jestem takim mega dużym Auchan, także mają mega duży ogród. A i chyba tu jest wejście, nie? Nie, gdzie? Tak czy nie? Ta teraz będzie tydzień wejścia szukała. <laughs> No to są w ogóle rzeczy do ogrodu. No, nic nie widać, serio. Ale kręcisz, babo, kręcisz. <laughs> O, fajna szklarnia, 3 półki, zobaczcie. Taka folióweczka. Co to w niej by można było zasadzić? Piszcie. 149 zł. A to jakaś promka w ogóle. Minus 40% taniej. 101 zł teraz, 40 groszy. Tak, a tu jest jaka cena? 149. No to się opłaca, co? Opłaca, dobra, ale idziemy na ogród. Ale tu jest fajnych. Fajnie, fajnie, ale dobra, idziemy na kwiat, na kwiat, babo, na kwiat. Zobaczcie tylko. O, ja nie wytrzymam. Ile kwiatów. Mega. I tam, i tam. Ale ja bym chciała iść na zewnątrz. Chodźcie najpierw na zewnątrz, bo jak tu się zajmę, to już nie wyjdę na zewnątrz. Ładne te takie, zobaczcie. Ale ładniutkie, 12 zł. Mega. A takie większe? 13. No i tu jeszcze widzę fajny kwiat, czekajcie. Jak one się nazywają? To jest goździk, o. Goździk, dziewczyno, goździk, ale ładny, no nie? Zobaczcie. Śliczny, ile ten goździk? Ile goździka, patrzcie. <laughs> Ja. To taki bardziej rozwinięty goździk. A jaka cena jest tego goździka? Ja się pytam. 8,49. Mega. Dobra cena, no nie? Ile goździka. Ale ładne. A jak to pachnie, one tak pachną. Ja nie wytrzymam, ale pachnie ten goździk. Naprawdę? O, i tu jeszcze. Jakie ładne. Dobra, idziemy, bo stąd nie wyjdę. Dobra, jesteśmy w domu. <laughs> Ogród zewnętrzny otwarty. Idziemy.
Sezamie, otwórz się. <laughs> A tu pyk zamknięty. O ja, ale fajnie. Jakie słoneczko, zobaczcie w ogóle. Ale jest tak idealnie. Jest jakieś 18-19 stopni, także super pogoda. Idziemy na kwiaty. O, i tutaj też mamy goździka. Dobrze, ja tu mam? Dobrze, 7 zł. Ale to nie jest goździk. Goździk jest tu. I goździk nie kosztuje 8, a babo 5,99. Jak żeś patrzyła? No to jak to tak? Tam było 8, a tu 9, tu 5? No nie wiem. Źle ktoś cenę przypiął chyba. Ale jejku, jak to pachnie, naprawdę. Niesamowicie. A tutaj 7,39, ale nie wiem, co to za kwiatuszek. Ale śliczny, no nie? Czekajcie, przyjadę wam. No i jak było? <laughs> Piszcie. Dobra, jest jakaś tujka. Ale tak tylko podejrzymy cenę. 24,99. Dobra cena, nie? I taka zdrowa ta tujka, ładna. Zobaczcie. Tak się prezentuje. Czerwony. Idziemy. <laughs> O, tam ile jest kwiatów. Idziemy tam. Te to będą pachniały? Nie, nie pachną. 19 zł, dziewczyna. Jest ta surfinia. Tutaj w takiej folióweczce jakieś siadzonki, tak, babo? Jakieś sadzonki. Co to są za sadzonki? Róża wielokwiatowa, taka. Podniesiemy sobie, zobaczymy. O, taka po prostu. A, zobaczcie, jak sprytnie, no nie? I od razu widać, jak ten kwiat wygląda. Tutaj pnąca, tam parkowa. Takie malutkie krzaczki. 6,79. O, tutaj jeszcze jest porzeczka czerwona. O. No i chciałaś, babo, malinę, a masz porzeczkę. A jest też borówka. Dziewczyny, jak to brać? Będzie to rosło na balkonie? Chciałam malinę, nie? Ale jest tu malina? Nie ma. Ale jest borówka, no i... Ale to nie, ja się muszę przygotować, trzeba kupić ziemię, nie? Jakąś donicę. A tak kupić, żeby leżało, to się zeschnie. Także najpierw trzeba ogarnąć jakieś tematy na przygotowanie, a potem przylecimy, kupimy. Nie wiem, takie liche trochę, ale może takie ma być. <laughs> Nie wiem, piszcie. Pelargonia 9,59, ładna, nie? Śliczna, jeszcze czerwona jest. Co myślicie? Albo takie malutkie begonie 2,99. To jest to czy to? Nie, chyba to poniżej, nie? Chyba tak. Okej. W ogóle tutaj takie fioletowe kwiatuszki za 7 i za 16 co to jest? Nie wiem, nie widzę.
Ale tak wygląda. Ładne żółte kwiatuszki. 24,99. Takie większe sadzonki. O, takie. Zobaczcie. Taka konkretna ta sadzonka, nie? No. Okej. Albo dyszka. Co to jest? Nie wiem, nie widzę. Mniejsze? Nie. Nie, to też nie to. 7. Komarzyca. A że co to robi? Odstrasza. Czy przyciąga komary? Nie no, dobra. Komarzyca. Bo odstrasza, nie? 2,99. 5,99. I jeszcze. Ale ładny kolorek. 5,99. 7,59. Mhm. O, słyszycie? Jakie dźwięki, nie wytrzymam. Są efekty specjalne, kobieto. <laughs> Za 8 dych, nie? No, czegoś się spodziewała, ale fajne, podobają mi się. Mówię oczywiście o moich sandałkach. Mam białe i czarne. Tu jakieś zielone roślinki. Polecam wam, mega wygodne, tylko że wydają dźwięki. Może to moje tak wydają dźwięki tylko, nie? Jak macie te sandałki, to piszcie, wydają dźwięki czy nie wydają? <laughs> 13,99. Okej. Zobaczcie, jak to ładnie. I tu. I tu. Dalej nie pokażę, bo ludzie chodzą, nie? 5,99. Co to za roślinka? Kaskadowa jakaś. A co to? Pelargonia. O. Takie malutkie sadzoneczki 5,99. Powyżej 13. Tyło panie, jaki ptak. Cóż to za orzeł? <laughs> Nie, co to jest? Wrona, nie? Nie, nie wrona. To jest kruk? Ja się pytam, co to za ptak. Piszcie. A tu jest w ogóle jakieś wejście. Aha, to są donice, ale to nie, dobra, idziemy na kwiatki. 10,99. Ale ładne te kwiatuszki. Mega. Te na dole pokazywałam. Czy powtarzają się też, nie? Ładne, ładniutkie. A to jakaś... Jejku. Nie widzę, 23 zł. Tu takie ładne niebieskie kwiatuszki 7,39. Albo takie.
No i chodzę na ten kwiat, bo ja w tym roku będę sadzić dziewczyny, nie? Także, ale nie mam jeszcze tak nic wybranego. Nie wiem, co ja bym chciała w sumie. Oprócz malin. <laughs> 8,59. Chyba na borówkę też się skuszę. 7,69. Okej. O ja, a tu jakie ładne dzwoneczki. Zobaczcie, co to jest. Azalia. Śliczna, zobaczcie. Mega, ale ta żółta. O ja. Ile ta żółta? 109. Piękna. No nie? Ale ładna. Mega. Azalia wielokwiatowa 23,99. Takie mniejsze, nie? O. Tamta 44. Taka wielka to niedużo, nie? 19,49, 14,99. Jeszcze ładny. A w ogóle zobaczcie, jest jakiś rabat, minus 20% na wszystkie rododendrony od 19 maja do 2 czerwca, czyli który jest dzisiaj? Poniedziałek, nie wiem, który jest. Jejku, nie wiem, ale poniedziałek, nie? Dobra, rozłączę się i sprawdzę. 29, także jeszcze spokojnie. Jest czas, można coś na promce sobie ogarnąć. To w ogóle zobaczymy. Może jest więcej tych rabatów, nie? Gdzieś tutaj. Ładne tutaj te. 11, nie, 14, 23. Mhm. Albo 14. O, jakie ładne. Co to za kwiat? 11 zł. Celiosa, tak? Jakoś tak. 13. Albo większa, 39. W sensie, że taka większa. No i? Dobra, idziemy jeszcze na prawo, bo też coś widzę. Aha, to jest ten rododendron. Zobaczcie, jaki wybór. Ale zdrowe te kwiaty. Tutaj czerwony, różowy, biały. No, czyli wszystkie kolory. Fajnie. Żółty. Okej, zobaczcie. Jaki wybór. Piękne są te drzewka. O, tutaj jaka ładna stokrotka. Śliczna. O ja tu poniżej w ogóle. O nie. Zobaczcie. Jakie ekstra.
Tak wyglądają te sadzonki. One są 9,89. Mega. Od dołu 18, powyżej 9, to przed momentem pokazywałam, nie? 9, 10, w sensie 11. Coś takiego. Okej. Surfinia, ale ona jest z czymś? Z jakimś dzwoneczkiem. Czy takie mieszanki tutaj są? Dobra, jest coś. Coś tu podają? Nie, nie podają. Nie wiem. Ten biały zestaw ładny, nie? No, ładny. Róża, 36 zł, 69 groszy. Różne kolory. Jak dla mnie to biała, wymiata. A jest biała w ogóle? Nie ma. Coś pominęłam, zobaczcie tylko. Piękne. Co to za kwiat jest? Tu podają. Okej. A nie, to tu. Dobra, idź kobieto. <laughs> Się znasz na tych kwiatach. Naprawdę. No co tam, nie? Na wszystkim musimy się znać, nie? 34 zł. Kto nam zabroni oglądać? 34. To już takie małe roślinki, ale sprytne, nie? Zobaczcie. <laughs> Mega. O, jakiś samolot leci. 7,59. Okej. To panie, na czym pan tak myślisz? Pan czy pani? A ten? A ten ma z niego bekę, nie? Myśliciel i beka. Myśliciel na lewo, beka na prawo. Nie, odwrotnie. Beka na lewo, myśliciel na prawo. Kobito, serio? Co myślicie? Fajne, nie? Okej, dobra, idziemy tu do końca i kończę, bo za długo się zejdzie. Pamiętajcie, zostawcie coś po sobie. Like, subskrypcja, komentarz, coś, co pozwoli, aby YouTube wysłał Wam powiadomienie o kolejnym przeglądzie. Wpadajcie, zaglądajcie, przeglądy codziennie. O, taka fajna roślinka. 14,99. Z różnych sklepów, także no jest po co zaglądać. Dobra, jeszcze idziemy tam z tamtej strony, bo widzę fajnego fioletowego kwiata. Ja patrzę, to pokrzywa, ale nie. <laughs> To nie pokrzywa, ale taka podobna, nie? 64 zł. Czy to pokrzywa? Nie, no gdzie pokrzywa? Ale podobna. Gdzie ten fiolet, gdzie ten fiolet? Jest, tak, jest. Zobaczcie. A gdzie był? Aha, to ja widziałam tylko po obrazku, tak? Myślałam, że gdzieś tu kwitnie. Nie, dobra. Ale i tak warto było podejść. 14,99. Ja ślepa, nie z drugiego końca wyczaiłam. <laughs> Myślałam, że to takie ładne fioletowe kwiaty. Ale jak zakwitną, słuchajcie, no to będzie miazga, nie? A, dobra, bo ja i tu widziałam te fioletowe kwiaty. Tu są, Jezus, kobietą.
Dobra. 44 dziewczyna. Ekstra. O, i ten mi się podoba. Pierwszy, który wpadł mi mocno w oko. To ja bym chyba chciała takiego, ale nie wiem, czy to... Ile to potrzebuje miejsca? Muszę się zorientować. O, tu mam wszystkie informacje. Dobra, ja sobie doczytam. Okej, dobra, kończymy. Ten mi się podoba. O, tu jaki biały ładny. No, to z tych wszystkich? Te dwa mega. To takie widziałabym na balkonie. Co myślicie? Ciekawe, to kwitnie. No dobra, doczytam. Nie mam okularów, nie? Dobra, kończę. Idź, babo, idę. Czerwony, idziemy. Nie wiem, czy nic nie kupiłam, no ale tak sobie przyszłam, nie? Zawsze lepiej mieć czerwony pod ręką. Okej, cześć. Ja zobaczcie, już wychodzę, nie? Tu taka truskawa. Serio? Można sobie takie truskawki ogarnąć? Ja nie wytrzymam. To ja bym chciała taką truskawę. Ale się muszę przygotować, nie? Jest borówka, jest truskawa 24 zł, borówka 21, ale ekstra. I to faktycznie w takiej donicy będą owoce. No są. O ja, dobra, to ja chcę taką truskawkę. A co? No nie, zobaczcie tylko to. Są owoce. Będzie moja. Do kiedy to tak można kupić? Ciekawe. Nie no, ja się muszę streszczać, jak tak chodzić i oglądać, to ja nigdy nic nie kupię. To umówimy się na takie zakupy, co? Zabiorę was ze sobą. To, co sobie kupię do posadzenia na balkon. Truskawa, borówka i tamte dwa. Póki co. <laughs> Dobra, idziemy. Chodźcie trochę na plażę. Wiatr się zerwał. Coś mi upadło, czekajcie. I to tak konkretnie chyba będzie padać. Ale fajne fale. Tak na chwilkę. Wam nagram minutkę. Sopot 20:43 jak coś. Dobra, ludzie, to nie nagrywamy. Podejdziemy do brzegu.